Gdzie jedziesz? Hejo, gdzie jedziesz? A cóż tutaj mamy za pracę? Nawet podpisane. No, nie wszystkie podpisane. Co robicie?
Balony. Balony! Mój będzie piesek. Mój też piesek. Każdy myśli, że mój będzie kiełbasą.
Pokaż pieska. Wow, jak fajny.
Proszę pana, każdy będzie myśli, że mój, że mój piesek to będzie kiełbasa.
Ja mam takiego.
To nie...
Wow.
A to jest kozioł ogonkiem.
Hejo. Jak ci idzie?
Cześć, dobrze.
A tobie jak idzie? Co masz tutaj?
Rysunek.
Czego?
Gwiazd.
Aha.
Precelek!
Co robisz?
Piękny precelek.
Co oglądasz? Mhm. Nie odzywa się do nas. Jak tam? Mati? Kto wygrywa?
Eee, nie, Marta.
Jak było na akro?
Dobrze. Dobre.
Komu kibicujecie?
Katie i Marta. Katie wygrała! Dzień dobry. Katie wygrała!
Jak się czujesz?
Dobrze.
Pomachaj. Chcesz coś powiedzieć mamie?
Nie.
Dobrze ci tu?
Tak.
Tęskni za mamą?
Tak.
Przytul się do mamy, przytul, chodź. Przytul do mamy.
Nie.